Wkręceni. Na rozmowy w rytmie nurtu zapraszają Igor Glinda i Piotr Stopczyński.
Ja się nazywam Igor Glinda.
Piotr Stopczyński.
Słuchajcie, chcielibyśmy Was zaprosić do nowego projektu poświęconego wędkarstwu muchowemu, w którym chcielibyśmy Wam powiedzieć o naszej pasji, o tym wszystkim, co z wędkarstwem muchowym jest związane. Szeroki aspekt, jaki niesie ze sobą ten rodzaj aktywności, pozwoli nam pokazać Wam to wszystko, co jest w samym wędkarstwie muchowym, ale też i co jest obok, czyli będziemy rozmawiali o rybach przede wszystkim, o ekologii, o sprzęcie, o rzucaniu, o muchach, o materiałach muchowych, o entomologii, o tym gdzie, co, jak, kiedy. Będziemy starali się zapraszać do naszego podcastu gości, którzy związani są z wędkarstwem muchowym i nie tylko. Mam nadzieję, że uda nam się też zaprosić gości z zagranicy. A dzisiejszy odcinek chcielibyśmy poświęcić nam, czyli prowadzącym. Chcielibyśmy Wam opowiedzieć kilka słów o sobie, jak to się stało, że dziś razem z Piotrem siedzimy przed mikrofonem i dzielimy się z Wami naszą pasją.
Zaczęło się, przynajmniej jeżeli chodzi o mnie, tak jak wiele sytuacji, rzeczy w moim życiu przez przypadek. Cała historia zaczęła się na Rybomanii. To były jeszcze te piękne czasy Rybomanii, gdzie były basen do pokazów rzutowych, który jak widać robił robotę, bo to był ten element, który przyciągnął wzrok mojej żony, a mianowicie zrobił to Igor, prowadząc pokazy na wcześniej wspomnianym basenie. Jakąś krótką prezentację rzutów. Zatrzymaliśmy się przy tym basenie. Obok też, jeżeli dobrze pamiętam, tam chyba był bardzo blisko baner tartaku nad Bobrem. Był?
Tak było wtedy, no.
Tak, i to były dwie rzeczy, dwa składniki. Jeden to były te rzuty. Z tego co pamiętam, Asia chyba wtedy jeszcze w ogóle nie kojarzyła tak jakby tego motywu związanego z wędkarstwem rzutowym, z wędkarstwem muchowym, tego jak to wygląda i jak się okazało, jak jest ładne. I druga rzecz to ten baner z tartakiem, czyli z prowadzoną przez Igora agroturystyką, który bardzo mocno też przyciągnął jej wzrok i to były dwa takie czynniki, które spowodowały, że nasza znajomość tak naprawdę się zaczęła. Ja oczywiście Igora kojarzyłem ze sztuki łowienia, był dla mnie bardzo rozpoznawalną postacią, już nawet w tamtych czasach, pomimo tego, że z wędkarstwem muchowym już po części byłem związany, bo wędkę miałem. Natomiast to łowienie to myślę, że byłoby dużym nadużyciem nazywanie tego łowieniem na sztuczną muchę. To były jakieś pierwsze nieudolne próby, ale tak, to Rybomania była tym miejscem, gdzie po raz pierwszy na pewno mieliśmy okazję zamienić parę zdań.
I później jeszcze nawiązując do tego wątku, tego tartaku nad Bobrem, jeżeli dobrze pamiętam, to chyba były moje urodziny, kiedy w prezencie urodzinowym dostałem od Asi, od mojej żony, pierwszy pobyt właśnie w agroturystyce Tartak w Dolinie Bobru i wtedy już przepadłem, wszystko się zaczęło i właśnie dzięki panu współprowadzącemu owy podcast w dniu dzisiejszym mogę siebie określić już chyba jako osobę ciężko uzależnioną od wędkarstwa muchowego, także bardzo dziękuję, Igor.
<laughs> Cała przyjemność po mojej stronie. Za dużo, za dużo, za dużo <laughs> o mnie to ma być o wędkarstwie muchowym. Ale słuchajcie, historia zatoczyła pewne koło. Dzisiaj z Piotrem, poza tym, że mamy ogromną przyjemność czasem razem łowić ryby, ale rozpoczęliśmy wspólne działania, nie tylko ten podcast. Niedawno ruszyliśmy z nowym projektem, współtworzymy magazyn wędkarski Wild Fish Stories Magazine, gdzie mamy okazję wyżyć się medialnie, bo jesteśmy w dwójkę wielkimi pasjonatami nie tylko wędkarstwa muchowego, ale też i fotografii poświęconej przyrodzie i wędkarstwu jako takiemu. Jesteśmy wielkimi fanami filmów poświęconych tej tematyce. Tworzymy to wraz z dwoma jeszcze kolegami, Michałem i Krzyśkiem. Oprócz tego, jak wspomniałem, mamy okazję często łowić razem ryby. Jesteśmy też w dwójkę instruktorami rzutowymi, więc i na tym polu mamy okazję się sprawdzać. Ja oddam teraz głos Piotrowi, żeby on powiedział kilka słów o tym, jak zaczęła się jego przygoda po tym, jak się już poznaliśmy, gdzie łowi ryby najczęściej. On ma to szczęście, że łowi z żoną, więc w dwójkę są zarażeni tą chorobą, jaką jest wędkarstwo muchowe.
Moja przygoda zaczęła się tak naprawdę na poważnie, tak jak wcześniej wspominałem, czyli od momentu spotkania na tej rybomanii Igora i od tej iskierki, którą zapaliła Asia, jeżeli chodzi o naszą przyszłą znajomość. Co do tego częstego łowienia ryb, to jest za rzadko nadal, chociaż i tak częściej niż kiedyś, ale mam nadzieję, że to też się zmieni ze względu na to, że no teraz już parę jeszcze tak jakby pobocznych wątków zaczęło nas łączyć. Tutaj Igor też wspomniał o wątku instruktorów rzutowych, bo to też a propos tej pierwszej wizyty w Tartaku, jeszcze będzie taka mała retrospekcja i sorry, ale znowu będzie o tobie chwilę.
Zaczynam się zaczerwieniać.
Pamiętam, że właśnie wchodząc do Tartaku, on zresztą wisi dokładnie w tym samym miejscu do tej pory, szanowny certyfikat na ścianie tuż nad gablotką z piękną informacją, że pan Igor jest certyfikowanym instruktorem amerykańskiej Federacji Fly Fishers International. I było to coś, co nie ukrywam, że zrobiło na mnie wrażenie, że to już, jeżeli coś takiego udało się komuś osiągnąć, to już coś znaczy. I już wtedy gdzieś pomału w mojej głowie zaczęła się kołatać myśl, że może kiedyś w przyszłości również na mojej ścianie taki certyfikat zawiśnie. Co prawda nie wisi, ale stoi na półce, ale to też w dużej mierze dzięki temu panu. A pamiętasz, jak już jesteśmy przy takich początkach naszej znajomości, bo tutaj nie ma też co ludzi zanudzać jakimiś kolejnymi wątkami, pamiętasz może swoją pierwszą wędkę muchową i jak to się u ciebie zaczęło? No bo u mnie głównym prowodyrem całego ambarasu tak naprawdę stałeś się ty, że to wszystko tak pchnęło się bardzo mocno do przodu. To teraz pytanie, jak to się zaczęło u ciebie? Jaka była pierwsza wędka, którą pamiętasz? Może pamiętasz pierwszą rybę, którą złowiłeś?
Jasne, że pamiętam pierwszą rybę, jaką złowiłem. Nie była to ryba złowiona metodą muchową. Byłem wtedy rzeczywiście takim dzieciakiem, smarkaczem. To był początek szkoły podstawowej. Z rodzicami jeździłem na takie jezioro, które niedaleko tutaj od Jeleniej Góry, skąd pochodzę, się znajduje. Zresztą to jezioro zaporowe na pięknej pstrągowej rzece Kwisie. I tam widziałem panów, którzy łowili na spławik. No i jakaś taka magia tego, jak oni łowili te ryby. Rok później, już będąc ponownie na tym jeziorze, miałem taką polską wędkę z włókna szklanego, kołowrotek z ruchomą szpulą. Gdzieś tam sam zrobiłem sobie spławik z łabędziego pióra. Malowałem <laughs> jeszcze lakierem do paznokci, ciężarki, haczyk i pierwsze ryby, jakie złowiłem, to były okonie. No, totalna magia i wiem, że wtedy przepadłem z kretesem już do dnia dzisiejszego. To wędkarstwo jest nieodzowną częścią mojego życia. A tak się złożyło, że w szkole podstawowej miałem dwóch kumpli, z którymi łowiłem ryby i tato jednego z kolegów łowił pstrągi. W okolicy Jeleniej Góry jest kilka rzek, w którym te ryby występowały. I już pod koniec podstawówki pojechałem na Bóbr. Oczywiście wtedy łowiłem na spinning i zobaczyłem kumpla tatę z wędką muchową. No, oszalałem. To wydawało mi się, jak pierwszy raz zobaczył dziewczynę topless. To nawet co przy tym to jest nic. Kompletnie, kompletnie oszalałem i od tego momentu rozpoczęła się moja totalna szajba. Jeszcze w podstawówce postanowiłem, że zakupię pierwszą wędkę muchową. To były czasy prehistoryczne, kiedy dostanie u nas sprzętu tego typu stanowiło dosyć poważny problem. No i zbierałem forsę na tą wędkę, gdzieś tam dorabiałem sobie na wakacje, to u babci, to u ciotki, to jakieś tam parę groszy na urodziny, imieniny się dostało.
I wyobraźcie sobie, że ta wędka w lokalnym sklepie wędkarskim na mnie czekała kilka miesięcy. Właściciel odłożył ją dla mnie, bo wiedział, że zbieram te pieniądze i w dniu, kiedy poszedłem ją kupić, okazało się, że skradziono mi pieniądze, które odkładałem na tą wędkę. Dramat dla mnie kompletny. Natomiast no, z pomocą przyszli wtedy dziadkowie i widzieli, co się ze mną dzieje i po prostu podarowali mi pieniądze na tą wędkę. To była jakaś śmieszna suma, natomiast wszedłem w posiadanie wtedy wędki Germina. A sznur muchowy z kumplem kupiłem jeden, przecięliśmy go w połowie, mieliśmy wtedy swoją linkę. To była linka pływająco-tonąca, bo jak się nasmarowało, to napływała, a tak to tonęła. I tak to się zaczęło. No i no bliskość Bobru, Kwisy, kilku mniejszych rzeczek w okolicy spowodowało to, że ja w to wędkarstwo wsiąkłem kompletnie, wsiąknąłem, popadłem, przepadłem. I no do dnia dzisiejszego tak to wygląda. W szkole średniej zacząłem startować w zawodach, które już w ogóle mnie uruchomiły totalnie. Ja obserwując wtedy tuzy polskiej sportowej muchy, traktowałem tych ludzi jak gwiazdy rocka. Wyobraźcie sobie, że nawet kiedyś w krótkiej relacji sportu, w tak zwanym dzienniku telewizyjnym mówiono o tym, że polscy muszkarze zajęli czołowe lokaty w Mistrzostwach Świata w Australii. Pamiętam wtedy nazwisko Adama Sikory dla mnie brzmiało jak dzisiaj co najmniej Robert Lewandowski. Byłem kompletnie zafascynowany ludźmi z topu polskiej muchy sportowej. No i rzeczywiście zacząłem startować w zawodach. W wieku lat 16 pierwszy raz pojechałem na zawody Grand Prix. No i tak powolutku rozwijała się ta moja przygoda, ta moja szajba. Potem wyjazd z Polski umożliwił mi poznanie wędkarstwa muchowego już trochę dalej. Rozpoczęły się pierwsze wyprawy. Poznawałem coraz więcej ludzi. W 2010 roku, jak wróciłem do Polski, początkowo wróciłem do sportu muchowego, natomiast motywem przewodnim było stworzenie lodżu wędkarskiego i centrum wędkarstwa muchowego, co poniekąd się udało. To miejsce do dziś istnieje w bezpośrednim sąsiedztwie przepięknej rzeki Bóbr. No i wydaje mi się, że poza tym, że no parę osób tutaj odwiedziło przez te ostatnie lata to nasze miejsce, no to kilka osób udało mi się, że tak powiem, do tego wędkarstwa muchowego namówić, rzeczonego Piotra chociażby. Bardzo się cieszę, że udało mi się przekazać tobie tą śmiertelną chorobę, jaką jest wędkarstwo muchowe. I tak do dzisiaj. No rzeczywiście później udało zdać się egzamin na instruktora. Co 2 lata organizujemy w Tartaku egzaminy tejże federacji, o której wspominał Piotr. Rozpocząłem organizację wyjazdów wędkarskich w różne miejsca na świecie dla znajomych. No i rozpocząłem też pracę w jedynym do niedawna magazynie poświęconym wędkarstwu muchowemu, jakim była Sztuka Łowienia. Mówię była, bo niestety najbliższy numer, jaki się ukaże na dniach, jest ostatnim numerem tego magazynu. Troszkę szkoda, myślę, że w kolejnych odcinkach poświęcimy trochę czasu tej gazecie, temu projektowi, bo to myślę, że jest warte uwagi. Dziś tworzymy nowy magazyn, Wild Fish Stories Magazine z Piotrem i no to jest chyba nasza przyszłość. Słuchajcie, nie chciałbym was zanudzać tą swoją historią wędkarską, natomiast wiem jedno, bez wędkarstwa muchowego ja dzisiaj chyba nie mógłbym funkcjonować.
Tak, jest w tym coś takiego, myślę, że można z czystym sumieniem powiedzieć, że jest to taka metoda wędkarstwa, pewnie tak jak inne, chociaż to no, każdy znajduje w ogóle w całym wędkarskim świecie jakąś tą swoją małą niszę i tą przestrzeń, w której czuje się komfortowo i która pozwala mu się zrelaksować. No dla nas jest to wędkarstwo muchowe. Jeszcze tak się zastanawiałem, jak zaczynałeś mówić a propos pierwszego zetknięcia w ogóle z tym, jak zobaczyłeś osobę, która łowi na wędkę muchową, to ja miałem tak, że po raz pierwszy w ogóle, gdy zobaczyłem na żywo człowieka łowiącego metodą muchową, to miałem taką zagwozdkę w głowie, czy to jest bardziej fajne, czy dziwne. I kolejna rzecz, która mi się kołatała w głowie, to była taka, czy to nie jest tak jakby próba jeszcze utrudniania sobie łowienia ryb.
<laughs>
No bo spinning wiadomo, masz ciężarek, rzucasz, leci, tak? W każdej innej metodzie też tak naprawdę masz ciężarek, który stanowi tak jakby ten nośnik dla przynęty. Natomiast no tutaj już same rzuty, które oczywiście w początkowej fazie, jak chyba każdy oglądając jakieś filmy na YouTubie, to wydaje się absolutnie banalnie proste. Jak jedna z najprostszych rzeczy na świecie, tak? No bo do przodu, do tyłu, do przodu łowisz. Natomiast później, jak już bierzesz wędkę do ręki i próbujesz robić to do przodu, do tyłu i do przodu, to się okazuje, że żaden z tych kierunków ładny nie jest, a już to ostatnie do przodu to jest bardzo abstrakcyjne, żeby po pierwsze rzucić daleko, a po drugie, żeby to wszystko jeszcze z jakąś no, przypisywaną wędkarstwu muchowemu gracją to opadło na wodę. I dla mnie to była bardzo, bardzo, bardzo duża i bardzo koślawa przeprawa z nauką tych rzutów. I pierwszą rybę też pamiętam, którą tą metodą złowiłem. Ona nie była może zbyt koszernie złowiona, jeżeli chodzi o wędkarstwo muchowe, bo to był pstrąg tęczowy na stawie hodowlanym. Natomiast on wtedy wydawał mi się jakiś bardzo abstrakcyjnych rozmiarów. To była ryba pewnie tam ze 45 centymetrów. Natomiast pierwsza wędka, którą miałem, to też pamiętam do dziś, to był Vision Model GT4, taki zielony ze złotymi przelotkami, bardzo ładna, super wykonana wędka, bardzo lekka, do tego Do tego chyba był kołowrotek Vision Coma z pierwszej edycji, jeżeli dobrze pamiętam, plus jakaś linka muchowa, której totalnie nie pamiętam, poza tym, że była niebieska. Natomiast nawiązując też do twojej wypowiedzi, no, po pierwsze, że to był Vision, no to było w dużej mierze spowodowane tym, że Adam Sikora. I też u Adama Sikory wylądowałem po jakimś czasie nad Sanem na kursie muchowym razem z dwoma kolegami. No i Adaś też przyłożył, tak jakby dołożył tą cegiełkę do tego mojego wędkarstwa muchowego. Natomiast powracając jeszcze do tego pierwszego pstrąga zestawu hodowlanego, oczywiście tak jakby założenie było takie, żeby złowić tą rybę na suchą muchę, bo ta metoda wydawała mi się taka piękna i najbardziej jednak z tym wędkarstwem muchowym związana i to był taki bardzo, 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 bardzo mały staw w gospodarstwie rybackim Swaderki, jeżeli dobrze pamiętam. I tam była bardzo czysta woda, więc tak naprawdę było widać te ryby, do których się rzuca. Później był ten element, żeby gdzieś tam w okolice tego pstrąga rzucić, żeby jakoś trafić. Za którymś razem się udało. I ten moment, gdy ta ryba podniosła się od dna, zaczęła płynąć w kierunku muchy, natomiast następnie pobrała tą muchę z powierzchni i to wszystko było widać dosłownie jak w akwarium, plus później motyw walki z tą rybą, bo to była wędka w klasie czwartej, więc taka dość delikatna powiedzmy. No to to też było coś, co odcisnęło na mnie niemałe piętno, bo się okazało, że no, te uczucie walki z tą rybą jest na zupełnie innym poziomie. W sensie nie da się tego porównać, ten kontakt jest inny, jest się bliżej
No tak, to już zostawia w głowie <laughs> ślad.
tej ryby.
A pozwól, że się odniosę do tego, o czym wspomniałeś, czyli do tego utrudniania sobie życia. Rzeczywiście to wędkarstwo muchowe przez wiele osób jeszcze dzisiaj, które spotykam, postrzegane jest jako coś wyjątkowo trudnego. A pamiętam taką sytuację, że podczas jednej z tropikalnych wypraw mieszkaniec wyspy, na której mieszkaliśmy, popatrzył na nas, pierwszy raz się spotkał z osobami, które łowią na muchy, popatrzył na nas a są to, ludzie tam łowią ryby po to, żeby je jeść, nie robią tego dla rozrywki. Spytał się mnie, obserwując nas, po co wy sobie tak utrudniacie życie? Przecież tutaj wystarczy założyć na haczyk kawałek jakiejś tam ryby, ciężarek, łódką wypłynąć na głębszą wodę i już się łowi rybę. Ja powiem szczerze, ja nie miałem pojęcia, jak mu to wytłumaczyć, bo tłumaczenie osobie, która do tego podchodzi w ten sposób, tego, że jest to coś właśnie przez tą swoją, przez tą całą techniczną część tego łowienia ryb czymś wyjątkowym, no jest zupełnie abstrakcyjne. Ale ja często to tłumaczę tak, że można jeździć sprawnym, brzydkim samochodem albo pięknym, klasycznym autem, mimo tego, że jest dużo bardziej usterkowe, jedzie się nim dużo wolniej. No jest to kwestia pewnie jakichś tam doznań estetyki i tak dalej, i tak dalej.
Tak, ale ja się zastanawiałem też, co takiego jest w tym czymś, czyli w tym wędkarstwie muchowym, że to tak jakby po części mogę tak chyba określić, że definiuje dalsze życie, że tak jakby spotykasz się z tym, jeżeli to oczywiście jeżeli ci to podpasuje, bo to też nie jest tak, że to jest metoda, która się każdemu spodoba, natomiast ja też widzę po bardzo dużej ilości moich znajomych, że może to nie jest metoda, od której się zaczyna łowić ryby, ale bardzo często jest to metoda, na której się te ryby kończy łowić. Ale nie, że w ogóle się rezygnuje oczywiście z wędkarstwa, ale to jest ta metoda, z którą się zostaje. I to wszystko, co po szafach, szafkach, piwnicach było pochowane i służyło do łowienia, nie wiem, ryb metodą spinningową, karpiową, feederową, jakąkolwiek, idzie w totalną odstawkę. Zresztą ja też chyba wszystkie etapy wędkarstwa w swoim życiu przeszedłem, natomiast no, wędkarstwo muchowe, ja dziś nawet jak pracuję, siedzę przy biurku, to muszę mieć dookoła jakieś kawałki, nie wiem, części wędek porozkładane i madełko, trochę much, jakiś kołowrotek musi leżeć. W sensie to jest przestrzeń, która poza samym łowieniem, to obcowanie ze wszystkim chyba, co jest związane z tym wędkarstwem muchowym, daje mi takie poczucie spokoju i sprawia, że nawet w pracy odpoczywam, kręcąc sobie jakimś kołowrotkiem albo, nie wiem, łapiąc wędkę za korkową rękojeść, co może brzmi trochę jak sytuacja, którą powinno się zdiagnozować, natomiast no tak to działa, tak to działa. I jeszcze powracając do ludzi, bo ja tak sobie myślałem, bo przechodziłem, tak jak wcześniej wspomniałem, przez każdy etap, przez każdy rodzaj chyba wędkarstwa, z karpiarstwem włącznie, które też przez jakiś moment mojego życia było naprawdę fajną przygodą. Natomiast co to jest fajne, jest tak samo na pewno też w każdej innej metodzie wędkarskiej. Natomiast ja miałem to szczęście, że ten muchowy świat, poza tym, że on sam w sobie jest atrakcyjny, to pośród tych wędkarzy muchowych miałem ogromną przyjemność poznać całą masę absolutnie fascynujących ludzi. I wydaje mi się, że tutaj też jest jakiś magnetyzm, który przyciąga, że jest takie grono ludzi, którzy ubóstwiają utrudnianie sobie po prostu życia i że jest nas coraz więcej, bo to widać, że to grono wędkarzy muchowych raczej się powiększa, aniżeli zmniejsza.
Jak słyszycie, mieliśmy tylko powiedzieć kilka słów o sobie, przedstawić się wam dzisiaj i dlaczego robimy to, co robimy, ale już popłynęliśmy w właśnie w rytmie tego nurtu i tak chcielibyśmy, żeby wyglądały te nasze rozmowy, żebyśmy pozwalali sobie trochę odpłynąć, odlecieć i opowiadać o tym właśnie w ten sposób. Oczywiście będziemy mieli motywy przewodnie kolejnych spotkań z wami, natomiast myślę, że dygresja będzie dosyć częsta i ucieczki w jakieś poboczne klimaty będą się zdarzały, bo to jak samo wędkarstwo muchowe ma, o czym wcześniej wspominałem, tak wiele aspektów i jest tak ogromna ilość tematów, o których można rozmawiać przy okazji, bo to nie tylko łowienie ryb, to jest przyroda, sprzęt, rzucanie, kręcenie much i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. To wszystko, o czym też wspominałem dzisiaj wcześniej. Także słuchajcie, będziemy się starali z wami spotykać jak najczęściej, natomiast mamy taką porę roku, że no, pstrągi świetnie biorą, lipienie już też zaczynają, inne ryby są bardzo aktywne, więc dzisiaj częściej pewnie spotka się nas nad wodą, aniżeli przed mikrofonami, ale już niedługo kolejne spotkanie, już będziemy wiedzieli, o czym będziemy mówili i zapraszamy Was serdecznie do słuchania naszych pogawędek wędkarskich.
Tak, tylko też ciekawe, zastanawiam się, jak długo, nawet jeżeli te odcinki będą tematyczne, uda nam się po tej linii kroczyć. Bo tu jednak te boczne ścieżki zawsze w trakcie tego spacerku tematycznego się pojawiają, a myślę, że obaj mamy tendencję do tego, żeby gdzieś tam w te boczne uliczki sobie czasem skręcić. Ale mam nadzieję, że to tylko dobrze. Nasz podcast będziecie mogli, tak jak teraz, słuchać na Spotify'u. Chcemy też na pewno pojawić się na YouTubie, skorzystać też z tej możliwości, że YouTube daje możliwość komentowania i te komentarze to jest coś, na czym nam bardzo zależy, żebyśmy wiedzieli, co robimy źle. Może raz na jakiś czas uda nam się coś zrobić dobrze. No bo chcemy ten podcast tak jakby tworzyć dla was, więc będziemy wdzięczni za każdy sygnał, za każdy feedback, który się pojawi w jakikolwiek sposób. Więc na tych dwóch kanałach będziecie mogli nas słuchać. Będziemy się starali pewnie, żeby najrzadziej raz na 2 tygodnie pojawiał się kolejny odcinek. Optymalnie pewnie by było, żeby taki odcinek się pojawił raz w tygodniu, ale w sezonie wędkarskim może to być bardzo trudne do osiągnięcia. No ale starać się będziemy. A z tego co wiem, Igor, już dziś gdzieś wyruszasz. Na sam koniec jeszcze tylko podgrzej, rozpal małe ognisko pod serduszkami słuchających nas wędkarzy. Gdzie ruszasz?
Tak, rzeczywiście. Za kilka chwil wsiadam w auto, rozpoczynam podróż i jutro rano wyląduję w magicznej, jeśli chodzi o ryby łososiowate, Islandii. Tam tydzień łowienia na kompletnym bezludziu, Kilka jezior, kilka rzek z pstrągami, paliami. Za oknem jest w tej chwili tutaj u nas, jestem teraz nad Bobrem, 30 parę stopni, a na Islandii parę dni temu była potworna śnieżyca, także <laughs> czapka zimowa, w następnych kilku dniach gruba kurtka przeciwdeszczowa i oby nie wiało. Także tak, jest to teraz sezon, trzeba wykorzystać ten moment, kiedy rzeczywiście ryby są aktywne. A my powolutku będziemy się z wami żegnali. Ja mam też do was ogromną prośbę o dużą tolerancję. Słuchajcie, jesteśmy od siebie oddaleni, ile, Piotrze? 600 kilometrów?
600 kilometrów.
Także mogą pojawić się drobne problemy czasem techniczne, jeśli coś gdzieś piknie, przerwie i tak dalej, i tak dalej. Bądźcie wyrozumiali, bo to są techniczne sprawy, a ja nie ukrywam, że w tej chwili kilka ciepłych słów w stronę Piotra. Ja kompletnie nie wiem, jak to się robi. To wszystko on ogarnia i w ogóle to, że nas słyszycie, to są jego magiczne sztuczki, jakieś takie, na których on się zna. Dziękujemy Was jeszcze raz serdecznie za to pierwsze spotkanie i mam nadzieję do zobaczenia wkrótce.
Do zobaczenia nad wodą i do usłyszenia na Spotify'u i na YouTubie. Mam nadzieję możliwie szybko. Trzymajcie się. Cześć.
Cześć.